Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Piotr Tolko, witam, dzień dobry. Dziś naszym gościem w rozmowie pod krawatem jest pan Maciej Dziadosz, prezes Portu Lotniczego Szczecin-Goleniów. Witamy pana w naszym studiu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Bardzo dawno pana nie było, dlatego też pytań bardzo wiele. Przede wszystkim pytanie
Ale przy okazji mam zdjęcie. Nowe.
aktualne.
Tak.
Pytanie na tu i teraz. Te warunki, słyszeliśmy przed chwilą sygnały z regionu, pada, marznący deszcz, właściwie mrzawka. Co to oznacza dla utrzymania tak skomplikowanej infrastruktury i bardzo wrażliwej, jak właśnie lotnisko, jak lotnisko w Goleniowie?
Tak jak każde lotnisko, my musimy walczyć z tymi warunkami, to jest naprawdę walka. Dla zobrazowania państwa chcę powiedzieć, że nasza droga startowa to jest tak naprawdę równoważność 10 km autostrady. I my tę całą nawierzchnię musimy utrzymać w standardzie odpowiedniego hamowania, czyli przed każdą operacją w złych warunkach atmosferycznych wykonujemy tak zwany pomiar szczepności nawierzchni. Jeżeli te wskaźniki są odpowiednie, dopiero podajemy komendy do zarządzania ruchem, czyli do tak zwanej wieży, która przekazuje je na pokład i pilot podejmuje tak naprawdę decyzję, czy w warunkach, które uzyskał z ziemi, jest w stanie wylądować.
Zero lodu, zero poślizgu, jakiejkolwiek warstewki, tak?
No nie, lodu to nie, to w ogóle jest warstw lodu nie może być w ogóle. Może być odpowiedniej wielkości warstwa do 3 mm wody. Też przez to też konstrukcja samej drogi startowej jest daszkowa, czyli odprowadzamy wodę do cieków zewnętrznych. Sama nawierzchnia jest specjalną technologią asfaltowo-betonową. No i środki, które stosujemy, żeby tą nawierzchnię utrzymać.
Te ostatnie silne mrozy, ta ostatnia aura bardzo mocno skomplikowała wam funkcjonowanie?
Nie, no ten mróz to było dla nas zbawienie. To taki dzień jak dzisiaj to są złe warunki, bo dzisiaj musimy tą nawierzchnię zabezpieczać. Zabezpieczanie nawierzchni, no my w lotnictwie nie możemy używać środków korozyjnych, tak? Czyli te wszystkie, które w jakikolwiek sposób powodują korozyjność metali, nie mogą być używane. Więc do zabezpieczenia nawierzchni dróg startowych używamy lub octanu, lub mrówczanu, potasu lub sodu, w zależności od tego, czy jest to płyn, czy jest to środek stały. No tak dla zobrazowania Państwa, tona soli kosztuje 300 chyba 80 zł, a tona środka stałego kosztuje około 17 tysięcy. Wysypać trzeba tyle samo i można go i tak samo często, i można go uwodnić do 150%.
I tak samo często pewnie.
Więc no, musimy Musimy to utrzymywać, w tym nam pomagają systemy. Tak jak pan redaktor powiedział, również na wierzchni drogi startowej są zamontowane specjalne czujniki, które podają nam temperaturę, punkt marznięcia, temperaturę 10 cm pod powierzchnią drogi startowej, temperaturę pół metra nad powierzchnią i 2,5 metra. Więc z tego wszystkiego jest budowany wykres i służby utrzymania obserwują, kiedy tak naprawdę te newralgiczne linie się schodzą i w tym momencie, kiedy się wchodzą, wyznacza nam strefę zamarzania, no i musimy wtedy stosować środki chemiczne.
To taka lekcja przyspieszona również dla tych, którzy dbają o nawierzchnię dróg w miastach mniejszych i większych i o trakcje tramwajowe. Pamięta pan niedawną sytuację, paraliż tramwajowy, może to jest jakaś nauka. Panie prezesie, lotnisko w Goleniowie się zmienia. Ono w zasadzie, chciałem powiedzieć, że przechodzi remont, ale to nie jest remont, to jest właściwie, można by rzec, budowa lotniska czy też terminala na nowo.
Tak, no to co państwo widzicie, to budujemy terminal, tak? Budujemy całkowicie nowy obiekt. Ten obiekt, który dzisiaj funkcjonuje, tak jak rozmawialiśmy przed audycją, jest z innej epoki. On po prostu był zaprojektowany dla innych czasów lotnictwa. Obiekt był projektowany i wszystkie powierzchnie w tym obiekcie były dostosowane do obsługi jednoczesnej dwóch samolotów 76-miejscowych w odlocie i w przylocie. Jak Państwo wiecie, dzisiaj samoloty mają znacznie większe pojemności. Praktycznie takich 76-miejscowych nie ma. Jeszcze sporadycznie zdarza się, Embraer jest 170 lotowski, który ma 78 miejsc. Ale generalnie operujemy na samolotach 189. Wizz Air operuje na samolotach Airbus 321 o pojemności 240 miejsc i Ryanair wprowadza do swojej siatki połączeń Boeinga 737-10 MAX o pojemności 238 miejsc.
I takie samoloty będą po remoncie, po budowie mogły lądować?
Nie, one teraz lądują. My teraz je obsługujemy. To, co mogliśmy robić do tej pory, to przestawialiśmy i rozbieraliśmy ściany, które były możliwe do rozebrania, żeby uzyskać większą powierzchnię. No jednak ta perspektywa się nie zmienia, tak? Wręcz przeciwnie, rośnie. Perspektywa, która była kreślona kilka lat temu, że lotnictwo wróci do mniejszych pojemności, bo będzie używała samolotów o napędzie hybrydowym, elektrycznym, jakimś, to się chyba raczej nie sprawdzi, tak?
To się chyba nie sprawdza.
Bo trzeba ponieść koszt tego fotela.
Jak funkcjonujecie w czasie budowy? Bo też dostaliśmy takie sygnały, że no jest to pewne utrudnienie dla pasażerów.
Tak, Za co serdecznie przepraszamy, ale żeby było lepiej, musi być gorzej. To takie było kiedyś powiedzenie. Mam nadzieję, że gorzej nie będzie. Cały proces inwestycyjny w zakresie budowy nowego obiektu terminala jest procesem etapowym. Więc dzisiaj to, co Państwo jako nasi pasażerowie widzicie, budujemy obiekt D. Jest to nazwany na poczet realizacji tej inwestycji obiektem tymczasowe przyloty. Jeżeli ten obiekt powstanie, zostanie oddany do użytkowania, co zakładamy nastąpi w maju tego roku, wówczas obiekt przylotowy, czyli taki najstarszy obiekt terminalowy lotniska, panie redaktorze, to są dwie hale typu Poczdam, czyli szczecińskie supersamy, zestawione do siebie, wybudowane w 1978 roku. One tylko zostały poddane w 2005 roku liftingowi zewnętrznemu, troszeczkę zostały wnętrza inaczej zagospodarowane, ale sama konstrukcja jest po prostu konstrukcją, którą trzeba wymienić. Na niej się nie da już więcej nic zrobić. Więc później sukcesywnie odloty będziemy, w miejscu, gdzie są dzisiaj przyloty, powstaną odloty, następnie w miejscu, gdzie są odloty, powstaną przyloty. Obiekty będą rozbierane do zera, do greenfieldu, czyli to będzie całkowicie nowy obiekt.
Kiedy koniec prac?
Zakładamy, że optymistycznie, bo myślę, że trzeba mówić o optymizmie, bo zima tegoroczna pokazała nam, że trzeba być optymistą, również w budownictwie, że będzie to koniec 27. Ja myślę, że operacyjnie chcielibyśmy bardzo, żeby w roku, w przejściu sezonu, czyli w lotnictwie jest to ostatnia niedziela marca, wtedy kiedy zmieniamy czas, zmieniamy rozkłady lotów. Jest sezon letni, sezon zimowy, czyli w marcu albo w październiku.
27. Już nawet 8.
28. Nie, 28. I dlatego mówię, no sama inwestycja powinna się zakończyć do końca 27, a wprowadzenie do użytkowania ten sezon letni 28.
Co to da lotnisku w Goleniowie? Co to zmieni w obsłudze, w konkurencji, w funkcjonowaniu na rynku krajowym i tym międzynarodowym, europejskim?
No po pierwsze obiekt, sam obiekt, jeżeli mówimy o terminalu, będzie dostosowany do dzisiejszych wymogów, potrzeb i oczekiwań. Tak, bo to jest spełnienie oczekiwań z jednej strony linii lotniczej, ale z drugiej strony też oczekiwań pasażerów, bo tak jak każdy z nas jest gdzieś pasażerem różnego środku komunikacji, chciałby, żeby ten czas wyczekiwania był w odpowiednich warunkach, tak? Czyli z dostępem do odpowiednich stref, nowoczesnych stref, nowoczesnych toalet na przykład, bo nasze są 30-letnie i po wielu liftingach jednak już wymagają wręcz wymiany i generalnego remontu.
Więc po pierwsze to będzie obiekt dostosowany i będzie spełniał wymagania te, które stawiają przed lotniskiem linie lotnicze, żeby się na nim rozwijać. Czyli preboardingi, strefy wyczekiwań, oczekiwanie linii lotniczej, że lotnisko tak naprawdę nie będzie oczekiwało opłat od linii lotniczej, ale będzie potrafiło, jak to się potocznie mówi w lotnictwie, pasażer każdy w swojej kieszeni ma 10 euro, tylko trzeba je w odpowiedni sposób z tej kieszeni wyjąć.
Kolejne pytania już w mediach społecznościowych. Maciej Dziadosz, prezes Portu Lotniczego Szczecin-Goleniów jest naszym gościem. Tyle w części radiowej. Jesteśmy na radioszczecin.pl, w naszej aplikacji i na naszym radiowym Facebooku. I co dalej się wydarzy? Jakie są oczekiwania? Będzie lepsza infrastruktura, poziom bardzo nowoczesnego, to też możemy podkreślić, panie prezesie, lotniska. Pojawią się nowi przewoźnicy, nowe połączenia?
Takie mamy zapewnienia. My z tymi przewoźnikami, którzy operują na lotnisku, ale też i z innymi rozmawiamy. Zachęcamy ich, pokazujemy, jak się zmieniamy. Mamy, uważam, na tą chwilę jeden koronny argument. Jesteśmy ulokowani w takim miejscu, w które nie wymaga wprowadzenia stref ograniczonego użytkowania, czyli nie mamy obostrzeń hałasowych nocnych. Z tego też względu możemy być lotniskiem na przykład alternatywnym dla linii lotniczej, które nie mogą powrócić do naszego największego lotniska w otoczeniu Szczecina, czyli Berlina. I taką też umowę z EasyJet mamy podpisaną i kilkanaście samolotów już zostało przekierowanych na nasze lotnisko.
A propos Berlina, mam taki sygnał. Jeden z kolegów wybiera się do Egiptu i niestety czeka 50 minut właśnie z powodu warunków atmosferycznych.
No tak, im większe lotnisko, im więcej operacji, tym jest to bardziej skomplikowane. Szczególnie w tym czasie myślę, że nawierzchnie są utrzymane, bo mamy gro osób, które naprawdę, tak jak i w Goleniowie, tak myślę, tak samo w Berlinie, są profesjonalistami i to są ludzie z pasją, którzy pracują tak jak ja na tym lotnisku od 30 lat minimum, bo nie jestem najstarszym jego pracownikiem. Więc wszyscy tam pracują z pasją i naprawdę zaangażowanie jest ogromne. Ja przy tej okazji to dziękuję swojej załodze za to zaangażowanie. To jest kwestia odladzania samolotów. Tak? Każdy samolot w takich warunkach, a szczególnie marznącej mżawki czy takiego opadu niepewnego, krupy śnieżnej, musi być zabezpieczony w odpowiedni sposób, żeby do momentu dojścia do pułapu, gdzie tak naprawdę powierzchnie natarcia skrzydeł są grzane poprzez pary wylotowe gazów, najpierw muszą być w odpowiedni sposób zabezpieczone, żeby się nie oblodziły, czyli żeby samolot nie złapał zbyt dużej masy.
Mhm.
I to jest newralgiczne, nie mówiąc o jak gdyby elemencie ruchliwości tych elementów.
Panie prezesie, jak zachęcić linie lotnicze do tego, żeby korzystały z lotniska w Goleniowie? Jak zachęcić pasażerów do tego, żeby korzystali z lotniska w Goleniowie? Ktoś z pasażerów powie, no tak, latacie do Londynu, do Oslo, do Liverpoolu, Za chwilę połączenie do Bergen, też połączenia krajowe, na razie Warszawa, potem Kraków. No ale nie latacie do innych destynacji, jak to się ładnie mówi, do których byśmy chcieli polecieć. I co wtedy pan mówi?
Mówię, że zawsze trzeba być, dobrze proszę mnie zrozumieć, lokalnym nacjonalistą i podaję swój przykład. Ja lecę wszędzie z lotniska w Goleniowie, ale proszę mi wierzyć, byłem w wielu miejscach prywatnie i zawsze leciałem z Goleniowa. Ostatnio byłem w Agadirze i poleciałem z Goleniowa przez Londyn linią low-costową za śmieszne pieniążki. Nie da się polecieć wszędzie z każdego miejsca. Oczywiście oferta musi się rozwijać i musi być ofertą docelową, ale to, co też staramy się, w jakim kierunku jak gdyby ją, naszą ofertę kierunkować, że na przykład jeżeli chcemy polecieć gdzieś linią low-costową, to możemy polecieć do Krakowa, a w Krakowie linie low-costowe mają bardzo szeroki wachlarz lotów. Dalej są to ceny polskie.
Czyli no, każdy jest przyzwyczajony szukać bezpośrednich lotów.
Tak, ja to rozumiem.
I to jest ta pułapka prawdopodobnie.
Tak.
Panie prezesie, jak wyglądają wasze finanse, jeśli pan pozwoli trochę o tym powiedzmy? Zdaje się, że na minusie i to sporym.
Tak, znaczy wynik na minusie jest efektem gdyby tego, co robimy, tak? Sama jak gdyby dochodowość spółki oscylujemy w granicach zera, tak? Ale my od roku 2012 przyjęliśmy jako spółka na siebie duży kredyt, który był w wysokości 52 milionów złotych. Dzisiaj dla tej inwestycji, którą realizujemy i trzech innych inwestycji, które znajdują się również w planie inwestycyjnym, musieliśmy zaciągnąć kredyt 96-milionowy. Żeby lotnisko mogło w myśl przepisów Unii Europejskiej funkcjonować i realizować projekty, musi mieć wkład własny. Ten wkład własny jest na poziomie 25%. I to jest największym obciążeniem naszego budżetu. Dochodowość lotniska rośnie, choć oczywiście daleko jest jej do tak zwanego wyniku zero. Tak? Jeżeli zobaczymy na poziom wypracowanych przychodów na poziomie kosztów operacyjnych, tam brakuje nam 1 600 000. Więc to są niewielkie pieniądze. A to, o czym mówi pan redaktor, to jest pochodna kosztów realizowanych inwestycji.
Co dalej przed regionalnymi lotniskami, takimi jak właśnie Szczecin-Goleniów, lotnisko NSZZ Solidarność? Czy tam wśród takich kluczowych trendów pojawia się stwierdzenie, segment średnich, dużych lotnisk regionalnych rośnie i rósł już do tej pory szybciej niż największe huby europejskie? Czyli będzie zwiększać się liczba pasażerów, liczba towarów, liczba operacji lotniskowych?
Takie są przewidywania rynku, tak, że gdzieś proszę zobaczyć, że oczywiście to jest To jest pytanie, jaki segment ruchu wykonywało tak zwane duże lotnisko, tak? Jeżeli duże lotniska po tak zwanym shutdownie praktycznie lotnictwa w czasie COVID-u wykonywały tylko operacje oparte o tak zwanych przewoźników regularnych, tak? Potocznie ich nazywamy, tak? Czyli tych, którzy latają, ja inaczej mówię, tych, którzy dopuszczają przesiadki, tak? Czyli oddaje raz bagaż i nie interesuje się, gdzie on jest, a ma dolecieć w Kuala Lumpur, tak?
Tam, gdzie chce.
Może jest to 5 przesiadek, ale ja kupiłem jeden bilet i ten bagaż za mną podąża. To jest tak zwany przewoźnik w segmencie regularnych lotów. I ci, którzy wykonywali te loty tylko i wielkie lotniska hubowe, rzeczywiście ciężko im było się odbić, tak? Ale to, co było, jeżeli ten segment ruchu był mieszany, czyli były low costy, ultra low costy i wszystkie inne segmenty na dużym lotnisku, to one rosły szybciej. To takie jest troszeczkę. A regionalne lotniska przeważnie mają segment dominujący jako segment low costowy.
Panie prezesie, jeszcze pytanie o kwestię perspektywy w kontekście budowy CPK, Centralnego Portu Komunikacyjnego. Też już troszkę o tym pan wspomniał, konkurencji z Berlinem. Co dalej przed wami? Jak wy się plasujecie w tej konkurencji?
Znaczy oczywiście konkurować to jest taka konkurencja słonia z mrówką, ale każda mrówka gdzieś przy tym słoniu się pożywi i my uważamy, że jest tak samo. Więc staramy się budować tą ofertę opartą głównie o to, że lotnisko jest dostępne, nowoczesne, ma wyspecjalizowany personel i ten personel jest gotowy do pracy przez 24 godziny na dobę. I to są atuty lotnisk mniejszych, lotnisk, które są bardziej flex dla linii lotniczych, tak, czyli przyjmują takie właśnie przekierowania, loty niechciane może, tak, loty, których nie da się wykonać, a muszą być wykonane w godzinach zamknięcia lotniska po to, żeby jakiś towar na przykład dowieść na określoną godzinę poranną, tak. My tutaj się wpisujemy i tak jak już wcześniej wspominałem, że mamy podpisaną umowę operacyjną z EasyJetem, tak, operowaliśmy z ładunkami cargo, które specjalistycznego cargo, były to silniki do Airbusów A400, czyli tych takich wojskowych teraz, jak to mówimy, tak, które musiały w Sewilli być o godzinie 6 rano i żeby wyleciały, a proces technologiczny się opóźniał, to musiały wylatywać z Berlina lub innego miejsca około godziny 2. Przez to, że lotnisko w Berlinie w nocy jest zamknięte, 36 operacji po dwa silniki wyleciały z Goleniowa. Więc tutaj zawsze się znajduje Miejsce, w którym można się wpisać. Trzeba mieć do tego przygotowaną infrastrukturę i to zrobiliśmy. I tu się chcę pochwalić, że ten system świetlnych pomocy nawigacyjnych, który dzisiaj oddajemy, tak, i certyfikujemy i będzie operacyjnie używany od właśnie tego sezonu letniego, jest jednym z najnowocześniejszych w Europie. Jest tylko na palcach jednej ręki mogę policzyć dróg startowych, a już nie powiem lotnisk, które ma system tej generacji. To jest system, który monitoruje każdą jedną żarówkę. Nie tylko tą, którą wymaga przepis, czyli ten newralgiczny na drodze startowej, ale każdą na drodze kołowania, każdy znak informacyjny w polu ruchu naziemnego. Dzisiaj jest to super nowoczesny system. Pomimo tego, że ilość źródeł światła wzrosła o 2/3, to ten system zużywa 2/3 energii, którą zużywał poprzedni system.
O tyle mniej. Kontekst CPK, jeszcze jeśli pan pozwoli krótko.
CPK, no chcę przypomnieć, bo już wielokrotnie o tym mówiliśmy, że jedynie lotnisko w Goleniowie jest lotniskiem systemu CPK w systemie lotniczym, ponieważ założenie budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego było takie, że dostęp do niego należy zapewnić z regionów w czasie nie dłuższym niż 2,5 godziny.
Mhm.
Jak Państwo wiecie, po wielu modernizacjach pociąg i tak jedzie 4 godziny 9 minut, tak? Więc żeby zapełnić tą dostępność komunikacyjną, to lotnisko Szczecin-Goleniów jest wpisane jako segment lotniczy tego projektu. Jest to jedyne lotnisko w Polsce, które jest wpisane w segment lotniczy projektu dzisiaj Portu Polska, bo tak się nazywa dzisiaj ten projekt.
Czekamy w takim razie na to, co dalej zarówno z CPK, jak i z tym skokiem, można powiedzieć, modernizacyjnym, technologicznym po remoncie. Powiedzmy jeszcze o planach na najbliższe lato. Nie tylko kraj, ale też no, ciepłe kraje Europa i Afryka przed wami.
Tak, no tak jak powiedziałem, lotnisko samo dla siebie jest niczym. Lotnisko musi dążyć za potrzebami i oczekiwaniami społecznymi i tak chcemy być postrzegani w regionie. Dlatego też staramy się. Powiem, jest to bardzo ciężka walka, może wręcz większa niż z połączeniami regularnymi, żeby wprowadzać segmenty lotów tak zwanych wakacyjnych, realizowanych przez biura podróży. Ale myślę, że kroczek po kroczku idziemy. To jest nie tylko coś, co latało i będzie latało 5 czy 6 razy tygodniowo, czyli Turcja, przynajmniej w dwóch destynacjach. Oprócz tego nowością na sezon letni będzie Grecja, Zakynthos. Oprócz tego będzie przedłużony sezon latania do Marsa Alam i mam nadzieję, że również do Hurghady. No to zobaczymy.
Tak to wygląda. No i też warto uświadomić sobie, że na przykład zamiast jechać samochodem do Krakowa, można próbować rozważyć przelot i w drugą stronę również to powinno działać, bo południe Polski zamiast zakorkowanymi autostradami, no, po których jeździ się coraz lepiej oczywiście, ale może część mieszkańców, część Polaków rozważy przelot właśnie do Goleniowa i z Goleniowa rozprowadzanie po miejscowościach turystycznych w regionie tych turystów.
Musi się to sprzedawać, więc zapraszam. Tak. Właśnie. No, panie redaktorze, to zrobiliśmy w tamtym roku, tak? Zaproponowaliśmy wszystkim naszym pasażerom połączenie Goleniów, pas nadmorski. Działało deficytowo, jako ten organizator lekko do tego dołożyliśmy, ale tak jak się mówi, pierwsze śliwki, robaczywki i mamy nadzieję, że w następnych sezonach będzie lepiej, więc my również staramy się tą potrzebę właśnie w ten sposób zaspokajać, tak? I proszę mi wierzyć, że to jest potencjał, tak? To jest oczywiście potencjał, ale też jest w drugą stronę, bo my przewoźnika Ryanair przekonujemy do tego, że to mieszkańcy regionu zachodniopomorskiego mają w zimie tak daleko do Krakowa, w tak ciężkich warunkach, a bardzo lubią jeździć na nartach.
Na przykład. Maciej Dziadosz, prezes Portu Lotniczego Szczecin-Goleniów był naszym gościem. Trzymamy kciuki, panie prezesie, za nowe połączenia głównie.
Dziękujemy i zapraszamy.
Piotr Tolko, dobrego dnia.
Się szykować, choć oczywiście częściowo sprawa.